Dojeżdżamy do skrzyżowania, o którym już wspominałeś, czyli do naszej Zetki.
Dobra. O Boże, Ojcze nasz, dobra.
I od razu to mityczne skrzyżowanie, natomiast skręcimy w lewo, skręć w lewo na tym skrzyżowaniu.
Tak. W lewo, dobra. Mamy, o Boże kochany.
I masz oczywiście tabliczkę T6 pod znakiem stop, widzisz, gdzie jesteśmy.
Ja wyjeżdżam Tak. Ja podporządkowany wyjeżdżam, dobra.
Tak, a będziemy wjeżdżali na drogę z pierwszeństwem.
Dobra. Ale dalej to my gdzie pojedziemy sobie?
Widzisz taki pas przed sobą na środku?
Pas tam?
Tak, i tam jest, jak widzisz, drugie podporządkowanie.
Tak.
Jest linia warunkowego zatrzymania złożona z trójkątów, natomiast to jest drugie zatrzymanie. Tu mamy stop, znaku ustąp.
Tu musimy, obligo, tu musimy.
Znak ustąp to jest ten, który tam widzimy za drzewem, który możemy do tego przystosować, przysposobić do tego pasa i stamtąd musimy oszacować, ocenić, komu jeszcze ustąpić na drodze z pierwszeństwem.
Tak. No tutaj jest wyższy poziom trudności.
Więc tak, więc pierwsza, ta droga, która jest bezpośrednio przed nami, oczywiście jest drogą z pierwszeństwem, bo my stoimy w chwili obecnej na linii bezwzględnego zatrzymania, a tam musimy drugi raz ustąpić pierwszeństwa. Czyli tak jak widzisz, tak, o, jedziemy tak, jak pojechało to Audi kombi, ok?
I tam lecimy jak? W prawo czy w lewo? Audi, dobra. Jedziemy, nie jedziemy.
On skręca, a, tak.
Ford. Hop. Jedziemy. No i tutaj już jestem na podporządkowanej.
Dalej jest podporządkowana i widzimy, że mamy teraz samochody z prawej, które jadą z drogi z pierwszeństwem, ale też droga z pierwszeństwem biegnie tak zwaną zetką, czyli przez torowisko i skręca w lewo, tak?
Tak. Stąd.
I po skręceniu w lewo my również pojedziemy, będziemy kontynuowali jazdę drogą z pierwszeństwem, ok?
Czyli jedziemy tam w lewo.
Tak jest.
Przejazd kolejowy.
Przejazd kolejowy.
Linia podwójna ciągła, tutaj łatwo ją najechać.
Tak jest.
Tutaj włączamy kierunkowskaz. Pani piesza poszła. No ci powiem, jeżeli to byłby środek dnia, szczyt komunikacyjny, to tutaj się trochę poczeka.
Duży ruch. Zgadza się. To jest zdecydowanie, zdecydowanie.
Tam się dzieje. Oj, tam się dzieje. <laughs>